Dobry mood, gadu, gadu. Nie zasnę, mój hotel tu ma 5 gwiazdek. Sypię
Pańskie zgłoszenie o chęci rozpoczęcia terapii w naszym ośrodku. Przypominamy, że o godzinie 9 przyjedzie po pana bus. Terapia trwa 6 miesięcy.
Nic się nie zgłaszałem.
Coś to nie piasek, piasek, yeah. Nie zasnę, mój hotel tu ma 5 gwiazdek. Sypię coś to nie piasek, piasek, yeah. Mam dość FaceTime'a, chodź bliżej, ej, ej, ej.
Dziękuję za suba.
Mam dość tych zdjęć tu na snap. Dosyć
Ej, dobra, ale to nie jest śmieszne, bo dzisiaj zrobiłem sobie dodatkowy setup. Jakby kiedyś, jakbym upgrade'ował na przykład streama, to sobie myślałem zawsze, nie wiem, że coś sobie wiesz.
Witam, nie słuchaj się ludzi, co ci gadają, że hazard jest zły, popatrz na mnie, zobacz, jakie mam życie. Pozdrawiam, PS zapraszam na Maltę, ogarnę ci obywatelstwo i w Polpracę ze stakę.
Akurat jest to fake donate, ponieważ Roszten jest w moich DM-ach i kolego, on nie mieszka już na Malcie, także nie nabiorę się na ten donate, ale ustawiłem sobie kamerę. No, mam drugą kamerę, że jakbym chciał na stojąco otwierać skrzynki, to będziecie mnie widzieć, nie? <laughs> Także to jest w ogóle już taki kurwa motyw.
Nie ma sensu słuchania tej nuty, ty tylko słyszysz dźwięk otwierania skrzynki.
Kurwa, słucham nutę! Tylko nie działa ta kamera, jest rozjebana, ale ogólnie jest ustawiona, muszę tylko kabel na HDMI ogarnąć.
pisania na priv, ej, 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 ej. Przyjedź i poczuj mój touch. Mam dość FaceTime'a, chodź bliżej, ej, ej, ej. Mam dość tych zdjęć tu na snap.
Dziękuję za suba.
Dosyć pisania na priv, ej, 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 ej. Przyjedź i poczuj mój touch. Wsiadaj mała i jedź, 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 wrum, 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 wrum. Wsiadaj mała i jedź, jedź, jedź.
Co to jest?
Piasek,
O. No fajna, bardzo przyjemna nutka, no. Żeby leciała w trakcie, nie wiem, jakiegoś openingu, to byłoby nawet miło.